No cześć. To chyba drugi odcinek. To dzisiaj coś powiem o moim warsztatowym komputerze. A miało to być tak. Miałem to złożyć, pograć sobie w swoje ulubione starsze tytuły. Miała być inna specyfikacja, lepsza płyta główna i takie tam. A wyszło jak wyszło. To ja może go otworzę i opowiem, jak to ze wszystkim było. Jest i on. To może najpierw jak to było. Chciałem złożyć komputer do gier, żeby sobie pograć w swoje ulubione starsze tytuły. Pooglądałem trochę filmów z serii w stylu budżetowy PC do gier i postanowiłem, że na podstawie jednego z filmów sobie taki komputer złożę. Link macie w opisie, to jest film z kanału Dobre Programy. No i wszystko fajnie, pięknie, pozamawiałem części, ale jak się okazało, niektóre z nich przyszły nie takie, jakie miały być, a kupowałem wszystkie elementy w stanie sprawnym, czyli w dobrym stanie. Okazało się, że niektóre z nich nie działają. Trochę odechciało mi się składać taki komputer, ale finalnie udało się. Złożyłem. Tylko to było tak, że tu miała być inna płyta główna w ogóle. Ta, która przyszła, się okazało, że miała być sprawna, się okazało, że jest niesprawna. A to była fajna płyta, bo to był model Asusa jakiś gamingowy. No ale z drugiej strony kosztowała 15 zł, no to czego tu się spodziewać. W sumie i tak ją sprzedałem za 60 potem na licytacji. Oczywiście napisałem w ogłoszeniu już prawdę, czyli że ta płyta jest niesprawna, bo system, komputer dla niej nie wstaje. Ktoś to kupił może na części, nie wiem. W każdym razie na licytacji był stan faktyczny, ktoś to kupił. Pozbyłem się tego, na szczęście myślałem, że już utopiłem 15 zł. No i po tych wszystkich ceregielach byłem w sytuacji, kiedy został mi procesor, chłodzenie do procesora, pamięci RAM, zasilacz, no i takie rzeczy jak obudowa, jakiś napęd na płyty. Chciałem sprzedawać te części, w sumie już sprzedawałem je. Jakoś nie było za dużo chętnych, więc stwierdziłem, że może jednak złożę ten komputer. Przyda mi się w warsztacie. Kupiłem więc sprawną płytę główną. Kosztowała już trochę więcej niż 15 zł, więc spodziewałem się, że rzeczywiście jest raczej sprawna. I po złożeniu wszystkiego okazało się, że komputer wstaje, wszystko działa. Do tego wszystkiego miałem kiedyś dokupić jeszcze kartę graficzną, żeby sobie w coś pograć, no bo taki był zamysł. Ale stwierdziłem, że nie mam za bardzo czasu na gry ostatnimi czasy, więc ten temat gier na razie zostawiam. Może kiedyś przyjdzie na to czas.
A że ten komputer ostatnio tylko stoi, nawet za bardzo z niego nie korzystam, za często, to po prostu taki jaki jest, to sprzedam, komuś się może jeszcze przyda. I co my tu mamy? Na początek może zasilacz. Chieftec 450 W. Fajny, nie jest na czarnej liście, posłuży. Następnie procesor, a raczej jego chłodzenie firmy AVC. Akurat takie było w ogłoszeniach, więc takie kupiłem. A chłodzi ono procesor Intel i5 2400. Procesor z całkiem fajnymi parametrami. Nabyłem go za 60 zł, więc cena też była całkiem fajna. To było duże ryzyko, bo w sumie był na licytacji w stanie nieznanym, ale stwierdziłem, że procesory raczej ciężko uszkodzić, więc go kupiłem na tej licytacji. Chociaż jak potem przeglądałem różne zdjęcia, to jednak procesor można uszkodzić i to już na amen. No ale nieważne, działa. Procesor działa i chłodzenie też. I co mamy dalej? Teraz są tutaj pamięci w dwóch kościach po 2 GB, czyli razem 4 GB. DDR3, model, w sensie producent. Będzie coś widać? Może Elpida. Może to nie jest jakaś renomowana firma, ale są sprawne, działają już jakiś czas dłuższy, bo ja mam chyba z rok ten komputer. Karty graficznej jak widać nie ma, jest zintegrowana w procesorze, w sensie układ graficzny jest zintegrowany. I to mi w zasadzie wystarczało do takich zwykłych prac bez grania. Tak jak pokazywałem, jest napęd nagrywarka DVD na SATA już. Jest również czytnik kart. No i co, to wszystko by było? No i chyba to jest właśnie cały ten mój komputer. No i taki zrobiłem z niego fajny składaczek. Elementy są całkiem fajne, chociaż na przykład taki socket procesora jest już trochę, trochę stary, bo to jest socket 1155 z tego co pamiętam. No ale są ramy DDR3, SATA. Z początku była też inna obudowa, ale tamta obudowa poszła na inny komputer, bo była ogólnie większa niż ta. I tam się mieściła płyta główna, która tutaj już nie weszła. A że tutaj jest płyta główna W formacie, nie wiem, czy to jest mini ATX, chyba tak, bo tu jest mniejsza obudowa i akurat ta płyta główna tutaj weszła bez problemów, dlatego taka zamianka. I to chyba wszystko z tym moim pseudo-gamingowym komputerem. Nie pokażę wam, jak się uruchamia, bo już nie ma na nim systemu. Znalazł się już na niego chętny, więc sformatowałem dysk. A był tutaj ciekawostka. Windows 7 64 bity. Płyta główna miała zupgrade'owany BIOS, także całkiem fajnie to działało. A w trzecim odcinku pokażę jeszcze jeden komputer, ostatni gotowiec. I potem chyba zaczniemy już coś składać. Także zobaczcie jeszcze ten trzeci i czekajcie na następne. Tam już może pokażę, co i jak składam. No to trzymajcie się.